dziewiętnastego listopada starosta kozienicki Krzysztof Wolski oraz radny Rady Powiatu Kozienickiego Stanisław Orzechowski wzięli udział w obchodach jubileuszu dwudziestopięciolecia Klubu Seniora Złota Jesień, które odbyły się w restauracji Giewont w Kozienicach. Wśród zaproszonych gości byli również burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski z zastępcą Dorotą Stępień i przewodniczącym Rady Miejskiej Rafałem Suchermanem, przedstawiciele instytucji, stowarzyszeń i organizacji, które na przestrzeni dwudziestu pięciu lat istnienia klubu współpracowały z nim i wspierały jego inicjatywy. Nie zabrakło również delegacji zaprzyjaźnionych klubów seniora z terenu radomskiego.
Jest mi bardzo miło przywitać się z Państwem na srebrnym jubileuszu Złotej Jesieni.
Klub Seniora Złota Jesień rozpoczął swoją działalność trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jego założycielką była nieobecna już wśród nas pani Anna Borucka z grupą seniorów, których przedstawicielką jest obecna dzisiaj na sali pani Maria Grzeszczak. Klub powstał przy Domu Kultury w Kozienicach, gdzie wówczas kierownikiem był pan Wojciech Stachurski. Przy jego pomocy i cennych radach klub rozrastał się i zyskał coraz większą popularność. Dużą popularnością zaczął cieszyć się również powstały w strukturach klubu zespół wokalny Złota Jesień, którego akompaniatorem i kierownikiem muzycznym został od pierwszych dni i jest do chwili obecnej pan Roman Krześniak. Po rezygnacji pani Anny Boruckiej jej następczynią została pani Zofia Stalicka, która przez rok prowadziła Złotą Jesień. Kolejną przewodniczącą została pani Genowefa Puszczecka-Basaj i pełniła tę funkcję przez około dziesięć lat. Obecnie nasze stowarzyszenie liczy dwudziestu dwóch członków, w tym dwóch członków honorowych. Współpracujemy z dwunastoma klubami seniora zrzeszonymi w Radzie Klubów Seniora Ziemi Radomskiej. Spotykamy się dwa razy w tygodniu w klubie, gdzie wspólnie spędzamy czas, doskonaląc swój repertuar.
Jesteśmy również laureatami Nagrody Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego profesora Piotra Glińskiego.
Swoimi refleksjami i wspomnieniami dotyczącymi działalności klubu podzielili się zebrani goście. Były również prezenty i życzenia, zarówno te złożone w tradycyjnej formie, jak również te wyśpiewane.
Gratuluję tego srebrnego jubileuszu. Myślę, że przez te dwadzieścia pięć lat Klub Seniora Złota Jesień wpisał się w krajobraz ziemi kozienickiej i jesteście ważną częścią w życiu naszej lokalnej społeczności. I właśnie chciałem podziękować Państwu za te wiele lat owocnej współpracy. Chciałem w imieniu własnym, pani burmistrz, pana przewodniczącego, ale całego samorządu gminy Kozienice życzyć Wam, żeby każdy kolejny dzień był dla Was nową przygodą, żeby ta piękna dojrzałość, czyli jesień życia, Była dla Was czasem spełnienia i radości.
Jak patrzę czasami, jak występujecie na scenie, jak potraficie po prostu wszystkich ruszyć z miejsc, to chyba dwadzieścia pięć lat macie, a nie w tym momencie dwudziestopięciolecie, w tym momencie istnienia. Życzę wam, żeby tej werwy starczyło wam na kolejne dwudziestopięciolatki i ściągajcie do siebie kolejnych po prostu tutaj seniorów.
Dołączam się do tych wspaniałych życzeń i tych pięknych słów, które tu zostały wypowiedziane. I na ręce pani prezes chciałem złożyć te tulipany.
Dziękuję serdecznie.
Może, może przybliżą nam wiosnę.
Cieszymy się, że jako Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Puszcza Kozienicka współpracujemy z Państwem, że Państwo uświetniacie również imprezy, które organizujemy. Gratulujemy dwudziestopięciolecia. Myślę, że to jest powód do satysfakcji, do dumy i do świętowania.
Gratuluję Państwu tak wspaniałego jubileuszu i życzę na następne lata dużo zdrowia, radości, satysfakcji z tego wspólnego śpiewania.
Życzę Państwu niesłabnącego społecznego uznania oraz dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności w dalszych działaniach. Z wyrazami szacunku Elwira Kozłowska, dyrektorka Kozienickiego Domu Kultury imienia Bogusława Klimczuka.
Chciałyśmy złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia, dużo siły, wytrwałości. Oczywiście jeszcze podziękować za to, co było, to znaczy za współpracę z biblioteką.
Moc życzeń Wam dziś składamy i sukcesów działalności, hojnych sponsorów na co dzień, dużo zdrowia i radości. Ja w imieniu całej Rady życzę Wam wiele dobrego, obyście też doczekali jubileuszu złotego.
Życzę wszystkim dużo, dużo zdrowia, wytrwałości, no i oczywiście sukcesów w dalszej pracy artystycznej. Wszystkiego najlepszego.
Do wasśmy przyjechali, boście nas zaprosili i wasz jubileusz dwadzieścia pięć latek razem dziś obchodzimy. I wasz jubileusz dwadzieścia pięć latek razem dziś obchodzimy. Życzymy wam radości i wszystkiego dobrego, i szczęścia, radości, i szczęścia, radości, i zdrowia obfitego.
Składamy Wam serdeczne życzenia. Niech obchodzony jubileusz będzie inspiracją do realizacji kolejnych planów i zamierzeń oraz dużo zdrowia, radości, wszelkiej pomyślności na każdy dzień od klubu seniora do złotego.
Życzymy Państwu wielu wspólnie spędzonych chwil, Niech jesień życia będzie dla Was czasem wspólnych spotkań, rozmów i zabawy. Życzymy dużo zdrowia, szczęścia w życiu osobistym.
Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze od zespołu Kontrast. Życzę Wam dalszej współpracy, a ja będę dbać o to, żebyście były takie piękne jak ja. To dzięki Tobie również.
Gośćmi specjalnymi wydarzenia byli Maria Grzeszczak, jedna z pierwszych założycielek Złotej Jesieni, oraz Wojciech Stachurski, kierownik Domu Kultury w Kozienicach w latach, kiedy klub powstawał.
Bo razem żeśmy z niektórymi śpiewały, jeździłyśmy, a dzisiaj młodzież przejęła pałeczkę, śpiewa i po prostu laury zbiera. I tyle mogę powiedzieć, że dziękuję za to zaproszenie, no i sukcesów w dalszym śpiewaniu, w tym, w tym szczęść Wam Boże, żebyście dalej tak pracowały.
Ja nie przynoszę pucharów, nie przynoszę dyplomów, nie przynoszę kwiatów, ale przynoszę swoje serce. Byłem od początku z wami, jestem cały czas.
Drodzy Państwo, dwadzieścia pięć lat to dla jednych długi okres czasu, dla innych mgnienie oka. Nam, seniorom, czas biegnie wyjątkowo szybko, ale takie spotkania jak dzisiejsze dodają nam skrzydeł i umacniają nas w przekonaniu, że to, co robimy, jest ważne, jest bardzo ważne dla nas.
Na zakończenie zebrani zaproszeni zostali do obejrzenia programu artystycznego w wykonaniu członków Klubu Seniora Złota Jesień oraz na wspólny poczęstunek.
Niebo błękitne nad nami, a wokół przepiękny las. Wśród lasów są Kozienice i klub seniora jest nasz. W naszym klubie złota jesień, zawsze nam tu dobrze jest. Tutaj znajdziesz przyjaciela, tu nie zaznasz troski łez. W naszym klubie złota Jesień, zawsze nam tu dobrze jest. Tutaj znajdziesz przyjaciela, tu nie zaznasz troski łez. Tutaj nie straszna samotność, bo miłość panuje w krąg. Jeśli cię trapią problemy, otrzymasz pomocną dłoń. W naszym klubie Złota Jesień zawsze nam tu dobrze jest. Tutaj znajdziesz przyjaciela, tu nie zaznasz troski łez. W naszym klubie Złota Jesień zawsze nam tu dobrze jest. Tutaj znajdziesz przyjaciela, tu nie zaznasz troski łez. Śpiewajmy wszyscy wesoło, a pieśń niechaj leci świat. Bo oto klub Złota Jesień dwadzieścia pięć kończy lat. W naszym klubie Złota Jesień zawsze nam tu dobrze jest. Tutaj znajdziesz przyjaciela, tu nie zaznasz troski łez. W naszym klubie Złota Jesień zawsze nam tu dobrze jest. Tutaj znajdziesz przyjaciela, tu nie zaznasz troski łez.
Nie będę się żenił, po cóż mi niewiasty, będę sobie chodził, jak byczek raniasty, będę sobie chodził, jak byczek raniasty. Byłem u spowiedzi, ksiądz mi podpowiada, jak nie masz kobiety, pożycz od sąsiada, jak nie masz kobiety, pożycz od sąsiada.
Nie będę się żenić, bo mi chłopa nie trza. Lepiej se uchowum metrowego wieprza, lepiej se uchowum metrowego wieprza, metrowego wieprza. Będę jeść przez zimę, chłopa se pożyczę, na jaką godzinę chłopa se pożyczę, na jaką godzinę.
Patronat honorowy nad obchodami objęli starosta kozienicki Krzysztof Wolski oraz burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski.